Cześć, tu Fifi. Nagrywamy filmik dzisiaj bardzo żeglarski, ale w bardzo nieżeglarskiej scenerii. Mianowicie w garażu jesteśmy obecnie, nie na wodzie. Jest zima, początek lutego, także serwisujemy sobie sprzęt na sezon. Tak jak w poprzednim filmie pokazaliśmy, jak wyciągamy miecz, to teraz tutaj bohater leży na stole i pokażemy, jak rozwiązaliśmy problem z tymi bloczkami, które się nie chcą kręcić, a potem męczymy się, żeby wyciągnąć miecz. No dobra, no to cały bajer polega na rolkach. Rolki tutaj są łożyskowane. Większość z Was pewnie w swoich mieczach ma takie rolki na jakiejś tulejce, która się w ogóle nie kręci, mosiężnej.
Mosiężny.
Tu jest rolka mosiężna, która o, jeszcze się coś kręci. Jeszcze się ta tulejka tutaj przesuwa, ale to pewnie prędzej niż później będzie wyglądało właśnie o w ten sposób, że tulejka już się połączy i zintegruje z tym materiałem tej rolki i się w ogóle nie będzie kręciło. A tu mamy rolkę taką właśnie jak tutaj, czyli rolka łożyskowana. O, i zobaczcie, jak to się kręci. Jeśli ktoś z Was jeździł na rolkach, to doskonale wie, jaką rolę na rolkach odgrywają łożyska. A im droższe rolki, tym lepsze łożyska. Także o, zobacz, jak to się kręci. O, tulejka stoi, a to się kręci. Zaraz Wam pokażemy, jak to wszystko chodzi na sucho na stole. W dodatku tu jeszcze o te rolki. Zobaczcie, jak te rolki się kręcą. Czy rolki w Twoim mieczu też się tak kręcą? O. Jeśli są na takich tulejkach, to raczej nie. Także zwykła rolka kupiona na Allegro, łożyskowana. Nie wiem, czy tutaj widać o numer łożyska. Zaraz tu szczegóły powiemy, jak ta tulejka jest zrobiona i pokażemy, jak to chodzi w praktyce. O, i coś takiego trzeba u siebie zrobić.
Otwory były robione ręczną wiertarką, w związku z tym oś tych otworów nie ma prostopadłości do tej płaszczyzny. I dlatego myśmy zrobili nowe otwory na wiertarce stołowej i te nowe rolki zamontowaliśmy w gnieździe tych nowych otworów po to, żeby zachować prostopadłość. A prostopadłość jest po to, żeby rolka bokiem nie tarła o policzki. Jak tutaj było krzywo w przesadzie tak, to ta rolka zawsze tarła o te wewnętrzne ścianki tego wieszaka.
No właśnie, czyli tu są oryginalne otwory po firmie Mast, które prawdopodobnie były robione ręcznie i nie były w idealnie prostopadłej osi i wtedy rolka po włożeniu gdzieś tutaj bokiem tarła sobie o tą ściankę, bo teraz tego nie ma, ale nawet te rolki musiałyby być mniejsze, no bo zobacz, tu otwory zrobiłeś mniej więcej w pośrodku, w osi tego, te są widać przesunięte, to skoro tu wchodzi już skrzynka mieczowa, tak, no to rolka musiała być mniejsza, skoro oś jest przesunięta bliżej krawędzi, no bo rolka nie mogła wystawać.
Zawsze tarła, zawsze tarła. Po środku. Nie wiem, no już nie pamiętam. Nie jest to istotna różnica, bo to jest różnica może paru milimetrów na promieniu, to nie jest tego.
Paru milimetrów, zgadza się, tak.
Jedna ważna jest sprawa. Im większa rolka, tym lepiej, bo lina jest mniej łamana.
No i lepsze przełożenie po prostu. Też im więcej rolek, tym też, no ogólnie mówiąc, lepiej.
No zobacz.
To jest głupi.
No, opuść teraz.
To jest maksymalny do góry.
Tak, bo się oparło, no.
Ja tylko chcę końcówkę tej liny zobaczyć. Aha, już jest za... Ona jest sztuczna w środku.
Chyba tak, nie wiem.
No to się będzie rozciągać. To nie będzie tego, trzeba było bawełnianą prawdziwą.
Można kupić.
Dobra. I powolutku opuszczaj. Bardzo powolutku. O, tak.
O Jezus, a jak się tak zaprzesz ciałem, nie ręką. O Jezu, to naprawdę bułka z masłem. No, o klasę lepiej idzie mi. O klasę lepiej. No.
Jedna ręka. Czekaj, może ona troszeczkę bliżej.
Zawij sobie.
Nie, właśnie nie chcę owijać, żeby właśnie pokazać, że ja to jedną ręką robię.
Nie no, jest różnica. No.
Problem w tej talii polega na tym, na tych bloczkach, bo tutaj są one ograniczone tymi dwoma policzkami, bo na bloczkach w wieszaku ta odległość między policzkami jest znacznie większa i tu się przypasuje każdy bloczek bez większego problemu. Cała sztuka tutaj jest zmieścić bloczek. Kupiliśmy taki bloczek na Allegro, na łożysku, zwykłym łożysku zamkniętym. I teraz tak, wymiar tutaj wewnętrzny między tymi dwoma policzkami, pokaż tutaj, tu między tymi dwoma polikami wewnątrz, bo to jest ważne, jest 15 mm, a ponieważ ta rolka kupiona miała więcej milimetrów, to sfrezowaliśmy ją, stoczyliśmy ją z jednej strony i z drugiej strony, żeby tu miała 14 mm. W związku z tym tu jest luz po pół milimetra na stronę, ale tutaj dokleiłem na kropelkę takie podkładki dwie i te dwie podkładki dają nam wymiar 15 mm, czyli jak to wsuwam między te dwa poliki, to ta rolka nie opiera się bokiem, czyli traci się moment, są straty tarcia, tylko opiera się na tym, a to stoi. Te podkładki stoją, bo to jest łożysko, a to się kręci zupełnie swobodnie.
Czyli po prostu na tulejce się wszystko opiera, a nie na rolce.
Tak jest, tak jest.
I rolka nie trze tutaj o te ścianki od wewnątrz, o te policzki, czyli nie masz strat na tarciu.
Nie trze o policzki. Tak, tak. Dodatkowo zostały tutaj nawiercone takie prymitywne otwory. One powodują to, że łódka, która stoi przez pół roku w okresie zimowym, bloczki się nie kręcą. Jeśli dostaną linę, to lina chociaż powoduje większą chęć obrotu tego, czyli żeby to się kręciło,
No wymusza, po prostu wymusza obrót rolki.
wymusza obrót rolki.
A to jest wzięte z kabestanów Rondstana.
Z bloczków kabestanowych, tam co prawda było tak ładnie wyfrezowane, no ale garażowe możliwości techniczne nie są takie, żeby takie tu frezy, ścięcia porobić.
No by kosztowała taka jedna rolka jak całość tutaj.
No być może.
<laughs>
Także te prymitywne otwory, znaczy nawiercenia, nie otwory, też powodują to, że lina powoduje obrót rolki.
A nie, że lina się ma ślizgać po rolce, bo to bez sensu po prostu jest.
Ślizgać, broń Boże, tak jest. To jest bez sensu, to jest hamowanie. To musi tak ładnie jeździć po rolce.
O, dokładnie tak.
Wtedy będzie dobrze, wtedy będzie dobrze.
O, właśnie tak. O. Jak się układa, o, lina w rolce, o, jak ona,
Bo ta rolka jest pod linę dziesiątka. To jest bardzo ważne, że pod linę dziesiątkę.
no, to jest lina dziesiątka, a rolka jest pod dziesiątkę. O.
I rolka nic tutaj nie trze o boki, o te policzki. Nic nie trze. Ona jest tu w powietrzu.
O, jak tu nawet widać.
Przez te podkładki właśnie, które bazują ją.
O, że rolka po osi na prawo, lewo tutaj ma jakiś luz, że ona w ogóle nie dotyka tej ścianki. Niezależnie jak się ułoży, to ona nie dotknie tej ścianki. No i jeszcze cały bajer, żeby tutaj odpowiednio zakuć tą ośkę.
Tak. Tutaj to była śruba na wymiar tego wewnętrznego, nie wiem, nie pamiętam, ósemka albo dziesiątka. Śruba została ucięta, bo tutaj nie może wystawać. Tu nie może wystawać, bo to wszystko w skrzynce mieczowej, dlatego zostało ucięte równo i zostało punktakiem rozklepane, żeby to nie wyszło.
No bo to wszystko pracuje tu w skrzynce mieczowej.
Na lewo ani na prawo.
I ta sama technika tutaj.
Ta sama technika jest. Bo tam nie może nic wystawać, bo nie wejdzie.
Bo nie wejdzie, po prostu bo nie wejdzie. O. Te rolki już wykonaliśmy znacznie, znacznie wcześniej, także one mają... Ile sezonów te rolki mają już?
6, 7, 8. No chyba bliżej 8.
No. No.
Tak, chyba bliżej 8.
Także ta rolka tu na dole, dobra, to pokażemy, jak rozmontujemy. Ta rolka najmniej się kręci, to się najlepiej kręci, a ta się kręci najwięcej, no i powiedzmy najbardziej hałasuje. Ale o, zwróć
No tak, ale tu nie ma tych prędkości.
uwagę, o, jak ona się długo sama potrafi kręcić, nie? No i tak naprawdę tyle w temacie. Także widzieliście, jak to ładnie chodzi, jedną ręką właściwie. Także następny filmik to będzie montaż tego wszystkiego do łódki z powrotem. Ale to będziemy robili 1 maja, bo w święto się najlepiej takie rzeczy robi. No. Gdyby jeszcze jakieś istotne szczegóły wpadły nam do głowy, to będą one w opisie tego filmu. Jeśli jakieś pytania, to zachęcamy do komentowania. No i tak jak mówiłem, następny filmik będzie w maju z montażu i z testów już w boju na wodzie, bo tutaj były testy tylko na razie na sucho.
Dobrze.
Także dobra, do zobaczenia, ahoj, cześć. A najlepiej by było, gdyby rolki od miecza się kręciły w ten sposób. To by był już majstersztyk.
I najlepiej takie bloczki kabestanowe zamocować w talii miecza. W środku to byłoby już naprawdę bajer.
To byłoby marzenie.
Ale to trudno zrobić jest fizycznie.
A finansowo też.
Zobacz.